Cześć widzowie, z tej strony Maciek z kanału Antybohater T V. Witam was w dzisiejszym komiksowym skrócie, w którym omówimy sobie jednego z najbardziej rozpoznawalnych wilkołaków szalejących w komiksach Marvela, który niejednokrotnie krzyżował swe drogi z różnymi superbohaterami, związany jest z księgą Darkhold, a nawet należał do drużyny Midnight Suns. Będę wdzięczny za każdą waszą łapkę w górę oraz pozostawione serdeczne suby, co znacząco wpłynie na dalszy rozwój kanału. Nie przedłużając, zanurzmy się w tej jakże potwornej części uniwersum Marvela, w której nie jeden wydał z siebie ostatnie tchnienie. Jacob Russow był starszym z dwójki dzieci Gregory'ego Russoffa, transylwańskiego barona i uczonego. Jego przodek Grigori jako pierwszy sprowadził likantropię na całą rodzinę. Wydarzyło się to w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy próbował on pomścić swoją pierwszą żonę Luizę, która została zabita przez Drakulę. Włamał się wtedy bowiem do zamku Drakuli i gdy ten spał, wbił mu kołek prosto w serce, wrzucając następnie jego ciało w trumnie do Dunaju. W zamku wampirzego władcy znalazł i uwolnił przetrzymywaną kobietę o imieniu Lidia. Nie spodziewał się jednak, że jego bohaterski czyn przerodzi się w klątwę pokoleniową, gdyż okazało się, że kobieta, której pozwolił odzyskać wolność, była w rzeczywistości dotknięta klątwą wilkołactwa. Przemieniona w swą dotychczas ukrytą postać, zaatakowała Grigoriego, w efekcie pozostawiając na jego ciele swe ugryzienie. Mężczyzna został wtedy dotknięty klątwą wilkołaka, jednakże nie została ona od razu przeniesiona na resztę jego rodziny. Jego dzieci bowiem urodziły się przed tym wydarzeniem, więc dalsi potomkowie nie stali się wilkołakami od razu. Klątwa jednak potrzebowała tylko katalizatora, który pomógłby jej zaistnieć. W połowie lat pięćdziesiątych Gregory Russow, szlachcic i baron z Transylwanii, praprawnuk Grigoriego, zdobył w swe posiadanie kopię Darkholdu, która zawierała informacje na temat tajnego pochodzenia likantropii. Od tego czasu przez trzy noce w miesiącu Russow zamykał się w pokoju w wieży swojego zamku, nakazując, aby nikt mu nie przeszkadzał, tłumacząc swej młodej żonie, że się uczy. Pewnego wieczoru jednak, gdy burza z piorunami przetoczyła się przez kraj nadbałtycki, zabłąkany piorun wybił dziurę w boku wieży. Okazało się, że czytając znaleziony fragment w księdze, Gregory przypadkowo aktywował klątwę i stał się wilkołakiem. Tej samej nocy świadkowie twierdzili, że widzieli wilkołaka grasującego po okolicy. Kiedy Laura obejrzała pokój w wieży, nigdzie nie znalazła swego męża. Później grupa myśliwych uzbrojona w srebrne kule otoczyła wilkołaka i zastrzeliła go. Wtedy odkryli, że wilkołak był w rzeczywistości baronem. Po śmierci Gregory'ego Laura zabrała ich dzieci i wróciła do Stanów Zjednoczonych. Zostając wdową po baronie, odziedziczyła cały ogromny majątek zmarłego męża.
Minęły lata, a Laura osiedliła się w Los Angeles w Kalifornii, gdzie poznała mężczyznę o imieniu Philip Russell. Zakochana para niedługo później pobrała się, a kobieta zamerykanizowała imię syna z Jacoba na Jacka. W pierwszą noc pełni księżyca przed swoimi osiemnastymi urodzinami okazało się, że Jack odziedziczył klątwę swego ojca i również stał się wilkołakiem. Następnego dnia, zaraz po swoim przyjęciu urodzinowym, chłopak uciekł i ponownie przeobraził się w nikczemną kreaturę. Philip, nowy mąż matki Jacka, pozostawał dość surowym partnerem i gdy Laura rozbiła się swoim samochodem, trafiając w konsekwencji do szpitala w stanie krytycznym, sądzono, że miał z tym jakiś związek. Umierająca kobieta w ostatniej rozmowie wyznała całą prawdę synowi i kazała przysiąc mu, że nigdy nie będzie szukał zemsty na przybranym ojcu za to, co jej się przytrafiło. Laura następnie zmarła w szpitalnym łóżku. Tak naprawdę prawdziwym winnym wypadkowi był Maxwell Grant, kierowca Filipa, który w ramach nieotrzymania odpowiedniej zapłaty za swe usługi uszkodził hamulce w samochodzie Laury. Wściekły Jack, przemieniony z powrotem w szalejącą bestię, napadł i zabił Granta, wymierzając samosąd. Był bliski temu, by zakończyć także żywot Filipa, jednak łatwo pamiętne wspomnienie o złożonej przysiędze swej zmarłej matce powstrzymało go przed skrzywdzeniem ojczyma. Następnie zamek Russow został przekazany Jackowi w testamencie jego matki, choć Filip pozostał powiernikiem. Ostatecznie cała posiadłość została sprzedana doktorowi Milesowi Blackgarowi, który przetransportował zamek cegla po cegle i odbudował go na wybrzeżu wyspy Blackgar w Monterey. Jack, ratując później swą siostrę przed gangiem motocyklowym, postanowił opuścić ją ze strachu przed jej potencjalnym zranieniem pod postacią wilkołaka. Spotkał na swej drodze następnie parę Nathana i Andrei Timely, którzy uwięzili go w swym lochu, licząc, że zna lokalizację Darkholdu, którego zafascynowani okultyści poszukiwali. Nie posiadający jednak żadnej faktycznej wiedzy na temat księgi, Jack nie potrafił odpowiadać na zadawane pytania. Gdy zdeformowany sługa państwa Timely, Craig, przypadkowo zabił Nathana, Jack wykorzystał moment nieuwagi i uciekł na pobliskie bagna. Został jednak szybko wytropiony przez Craiga, a między obojgiem wywiązała się walka i choć to sługa zdobył przewagę prawie zadając ostateczny cios wilkołakowi, to szczęśliwie dla Jacka piorun uderzył Craiga w jego metalową sztuczną rękę, zabijając go na miejscu. Po skutecznej ucieczce wilkołaka Andrea próbowała rzucić zaklęcie, nie posiadając księgi, jednak to ją w efekcie zabiło. Na drodze młodego wilkołaka pojawił się następnie Buck Cowen, od którego dowiedział się o sprzedaży zamku przez ojczyma i fakcie, że w budowli znajduje się prawdopodobnie Darkhold.
Jack, mając nadzieję, że księga w jakiś sposób mu pomoże, postanowił zbadać zamek w celu jej znalezienia. Jednak przybywając do nowej lokalizacji przeniesionej budowli, zastał tam także jej nowych właścicieli, Milesa i Marlene Blackgar. Jack szybko dowiedział się, że szalony naukowiec przeprowadzał z córką eksperymenty na ludziach, starając się uwolnić ją od jej mocy mutanta. Odkrywając jednocześnie w murach zamku Darkhold, chłopak ponownie przemienił się w wilkołaka, walcząc z istotami naukowca, a następnie konfrontując się z nim samym, wyrzucił go przez okno, doprowadzając do jego trwałego inwalidztwa. Marlene użyła następnie swych mocy, aby zamienić bestię w kamień. Gdy kolejnego ranka wzeszło słońce, powrócił do swej oryginalnej postaci człowieka i wraz z pomocą Bucka udało im się pochwycić Darkhold. Marlene jednak poinformowała Filipa o kradzieży księgi, a ten, manipulując siostrą Jacka, doprowadził do jego ponownego pochwycenia. Gdy jednak jego bliscy zostali związani, chłopak uciekł, aby nie dostrzegli jego przemiany. Powróciwszy już jako wilkołak, podjął walkę z przeciwnikami. W wyniku chaosu, jaki nastał, Marlene przypadkowo zastrzeliła ich sługę Struga, a gdy spróbowała ponownie zamienić Jacka w kamień, przypadkowo użyła swego kamiennego wzroku, patrząc w lustro, co poskutkowało zamianą jej wraz z szalonym ojcem w żywe posągi. Próbując dalej zapanować nad swoją przemianą, Jack wraz z Buckiem zabrali Darkhold i udali się do księża, który mógłby przetłumaczyć strony księgi. Ten jednak został opętany przez duszę szalonego mnicha i schwytał wilkołaka, pojmując przy tym jego siostrę. Gdy Jackowi udało się wydostać z magicznych kajdan, zmierzył się z opętanym ciałem duchownego, ten jednak, przywołując nieznaną kreaturę, schronił się za jej plecami. Gdy jednak potwór przypadkiem potknął się o wilkołaka, przebił swymi rogami ciało wielebnego, doprowadzając do opuszczenia duszy szalonego mnicha z umierającego ciała. Jack może przekształcić się w wilkołaka, czyli hybrydę człowieka i wilka. Choć początkowo znacząco nie potrafił zapanować nad przemianą, w późniejszym czasie zdarzało się nawet, że medytując nad obrazem pełni księżyca, potrafił zmienić swoją formę. W postaci wilkołaka posiada nadludzką siłę, a jego mięśnie nóg pozwalają mu skakać nawet z kucania na wysokość ponad pięciu metrów. Muskulatura wilkołaka produkuje też mniej toksyn, co zapewnia mu nadludzki poziom wytrzymałości. W swojej przemianie potrafi widzieć część widma podczerwieni, wykrywając sygnatury cieplne obiektów czy ludzi w całkowitej ciemności, jednocześnie posiadając wyostrzone zmysły wzroku, węchu i słuchu. Potrafi także regenerować uszkodzone czy zniszczone obszary swego ciała z dużo większą szybkością i wydajnością, gojąc przykładowo rany postrzałowe, nakłucia czy oparzenia w bardzo krótkim czasie. Z czasem Jack nabył także doświadczenie w radzeniu sobie z siłami nadprzyrodzonymi czy okultystycznymi. Jest jednak szczególnie wrażliwy na przedmioty lub broń wykonaną ze srebra ze względu na swą mistyczną czystość. W tym momencie zatrzymamy się na chwilę, aby mógł zadać wam pytanie dzisiejszego odcinka. Jakie plusy i minusy dostrzegasz w byciu wilkołakiem?
Dajcie znać w komentarzu, czy byłoby to dla was bardziej klątwą, czy też przydatną przemianą. Wracając. Przez około dwa kolejne lata Jack stawał się wilkołakiem w nocy podczas pełni księżyca. Podejmował jednak odpowiednie środki ostrożności, zamykając się i odgradzając bestii drogę wydostania się na zewnątrz. Mimo to niejednokrotnie wilkołak uciekał, choć w tym czasie nie odebrał nikomu życia, pozostawiając co najwyżej kilka buziek z bliznami. Trafił nawet raz do cyrku, gdzie robił przez chwilę za dość włochatą atrakcję. Mierzył się też z innym demonem, którego przypadkowo uwolnił, poplecznikiem Drakuli czy też wampirami z księżyca. Tak, takie też istniały. Nie no, serio, to wtedy akcja rozgrywała się po prostu na planie filmowym ze scenerią księżyca. Ale oprócz wampirów starł się także z innymi wilkołakami. W międzyczasie jego siostrę Lisę także dosięgła rodzinna klątwa. W pierwszą noc pełni księżyca po ukończeniu osiemnastego roku życia zaczęła doświadczać transformacji, jednak wpłynął na nią także nekromanta doktor Glitternight, który przemienił ją ostatecznie w hybrydę Were-Demon. Ostatecznie dzięki ingerencji innych posiadaczy mistycznych zdolności duszę Lisy udało się uwolnić ze szponów Glitternighta, co też poskutkowało złamaniem jej klątwy i odzyskaniem ludzkiej postaci, nawet gdy pełnia księżyca świeciła nad jej głową. Klątwa dalej towarzyszyła jednak Jackowi, który na swej drodze zmierzył się nawet swego czasu z Moon Knightem. Została jednak ona pozornie zdjęta przez ingerencję tajemniczych istot zwanych Trojgiem, którzy są wszystkim. Jack mógł od teraz dobrowolnie przybrać formę wilkołaka w dowolnym momencie, zachowując przy tym ludzki intelekt. Postanawiając wykorzystać swe moce na czynieniu dobra, stał się pogromcą przestępczości w Nowym Jorku. Na swej drodze spotkał nawet Ironmana, łącząc z nim chwilowo siły. Niestety klątwa obowiązywała, a Jack nie do końca potrafił nad nią zapanować. Zaprojektował specjalną celę, z której praktycznie nie było możliwe wydostanie się. Później współpracował z doktorem Carlinem Malusem, aby rozwiązać swój problem. Malus jednak użył eksperymentalnej maszyny, która podważyła wolę Jacka. W ucieczce z rąk kolejnego szalonego naukowca pomogła mu Spider-Woman. Około miesiąc później odkrył, że leczenie, któremu został poddany, miało niezamierzone konsekwencje. Jack stracił swoją kontrolę nad transformacjami, a jego forma wilkołaka stała się jeszcze bardziej dzika i bliższa wilkowi. Pojawiły się u niego dłuższe uszy czy pysk wraz z zakrzywionym kręgosłupem. W tym czasie jeden z okultystycznych kultów próbował porwać Jacka i wykorzystać go w swym rytuale, w którym jego krew miała sprawić, że oni również staną się wilkołakami. Z pomocą Moon Knighta udało im się pokonać przeciwników. Po powrocie do Los Angeles Russell odkrył, że jego ukryta forma staje się coraz silniejsza. Skontaktował się wtedy z nikim innym, jak z Michaelem Morbiusem. Jego pomoc jednak okazała się niezbyt skuteczna, a Jack ostatecznie uciekł i został pokonany przez Avengersów z zachodniego wybrzeża.
Zdobywając z czasem większą kontrolę nad sobą, skontaktował się nawet z duchem swego ojca, mając nadzieję na całkowite wyleczenie się z likantropii, jednak zamiast tego dowiedział się, że umrze, jeśli nie zaakceptuje swojej bestii. Po konfrontacji z kultem wilkołaków zmutowanych w przeszłości przez Russella, zaakceptował on ostatecznie swoje wilcze ja, zdobywając pełną kontrolę nad swą mocą. Jack został później wciągnięty w konflikt z udziałem Midnight Suns i pozornie zabity przez oszalałego Blade'a, zasilanego mocą Darkholdu. Powrócił jednak do życia, gdy czar rzucony na Blade'a został złamany. Zaprzyjaźniając się ostatecznie z Morbiusem, który walczył u jego boku, pomagał mu później zapanować nad jego żądzą krwi. Warto zaznaczyć, że Jack miał też romans z jego opętaną dziewczyną. Nasz wilkołak pojawia się później jako część nowego zespołu Midnight Suns, aby ścigać zombie, które uciekły z głównej kwatery Armor. Jak dowiadujemy się z nagranego wcześniej na wideo testamentu, przed misją otrzymał szczepionkę opracowaną przez Morbiusa. Jednakże gdy dochodzi do konfrontacji z zombie, zawodzi ona i powoduje jego przemianę w jednego z nich. Dzięki Jennifer Kale i jej zaklęciu światła księżyca zostaje przemieniony w swą formę wilkołaka, gdyż jak Morbius słusznie spostrzegł, w tej postaci wirus zombie nie działa. Gdy Morbiusowi udaje się stworzyć szczepionkę przeciwko zombie, Russell zostaje przywrócony do normy. Wszystkim głodnym grozy, lubiącym dużą ilość potworów, polecam przeczytać sobie serię Marvel Zombies cztery, zeszyty od jednego do czwartego z dwa tysiące dziewiątego roku. Przechodząc dalej, gdy Punisher został przywrócony do życia dzięki Morbiusowi, choć w formie przypominającej potwora Frankensteina, Jack okazał się być członkiem nowego Legionu Potworów, którego celem była walka z tymi, którzy chcieli unicestwić wszystkie potwory chodzące po ziemi. Jack pojawia się później w ochronie ciężarnej Wolfsbane, którą ścigają wszelkie demony i bogowie, chcący zapobiec narodzinom jej dziecka. Gdy dziecko się rodzi, zostaje odrzucone przez wstrząśniętą całym zamieszaniem matkę i w wyniku mistycznych sił znika. Russell odnajduje szczenię ukrywające się w jaskini i bierze je pod swoją opiekę. Przez jakiś czas wychowuje młodego wilkołaka, aż do momentu, gdy Wolfsbane powraca i przyjmuje swego syna z powrotem w swe ramiona. Jack kontynuuje swoje życie w Monster Metropolis, chroniąc je przed kolejnymi siłami starającymi się wyplenić wszelkie potwory z powierzchni ziemi, co jakiś czas łącząc siły z różnymi bohaterami. Można przyjąć, że jego życie jako wilkołaka na stałe wplątało się w codzienne życie innych postaci Marvela, ponieważ im dalej w las, tym więcej epizodycznych występów na jego koncie. Z ciekawostek spróbował swoich sił w rekrutacji na posadę nauczyciela wychowania fizycznego w szkole wyższej imienia Jean Grey, jednak został odrzucony.
Jack został później znaleziony w łóżku z żoną Deadpoola, Shiklą. Cóż, nasz czerwony koleżka dość mocno wziął sprawę w swoje ręce, odstrzeliwując głowę wilkołaka. Jack przeżył jednak całe zajście dzięki swej klątwie, a jego głowa odrosła, chociaż przez jakiś czas wyglądała jak głowa szczeniaczka. W nie tak dawnym komiksie Werewolf by Night numer jeden z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, mimo różnic z towarzyszącą mu Elsą Bloodstone, postanawia zawiązać chwilowy sojusz, by uratować opętaną dziewczynę. A tą krótką historię także polecę przeczytać. Dalsze losy naszego wilkołaka pozostają wciąż do odkrycia w nadchodzących historiach prosto z Marvel Comics. Podsumowując, postać Jacka Russella, mimo dość ciekawego początku i interesującego wątku związanego z pozbyciem się klątwy wilkołaka, znalezieniem jej prawdziwości, skąd tak naprawdę się wzięła i jak ją złamać, staje się postacią rozrzucaną z kąta w kąt. I choć początkowo ten zabieg nawet się sprawdzał i miło było zobaczyć go od czasu do czasu w historiach innych bohaterów marvelowskiego świata, mam poczucie, że gdzieś po drodze zgubił swe znaczenie bycia tym kimś, kto jednak ma jakąś tajemnicę do rozwiązania. Stał się mężczyzną objętym klątwą bez większego znaczenia. Nie mówię oczywiście, że jego historia powinna być skończona, jednak te poszczególne tropy prowadzące czytelnika do większej całości trochę zgubiły swą wartość, prowadząc do tego, że Jack stał się po prostu miłym wilkołakiem z sąsiedztwa. Kończąc dzisiejszy materiał, dajcie znać w komentarzu, czy są jeszcze jakieś postaci z tej potworniejszej części uniwersum Marvela, o których z chęcią dowiedzielibyście się więcej. Z chęcią przejrzę wasze wszystkie propozycje. Przypomnę wszystkim, którzy chcą zostać na dłużej, o możliwości subskrybowania kanału, a za każdą łapkę w górę będę wam ogromnie wdzięczny. Z mojej strony to już na dzisiaj tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Hej!